Ostatniego dnia na wycieczce we Włoszech przytrafiła mi się bardzo emocjonująca sytuacja, mianowicie palił się mój motocykl. Paliły się z tyłu hamulce. Oczywiście naoglądałem się już filmów w internecie, że jak się już zacznie palić, to tego nie da się ugasić. Na szczęście byliśmy w siedmioosobowej grupie, każdy miał przynajmniej litrową butelkę wody, no bo wiadomo, tam 38 stopni i udało się to ugasić. Jak do tego doszło, to jeszcze może kiedyś opowiem w jakimś filmie, no już nie będziemy oceniać stanu mojego umysłu podczas tego przejazdu, nazwijmy ten przejazd brawurowym, z częstym używaniem hamulców przed zakrętami, ostrym przyspieszaniem. I zobaczcie, co się wydarzyło. Generalnie jest tutaj totalny rozkład. Tłoczki wyglądają w ten sposób, nawet nie są jeszcze najgorsze, są na nich roztopione gumki, te uszczelniacze. W środku wiadomo, totalne zniszczenie, te uszczelniacze, uszczelki są do wymiany. Klocki wyglądają w ten sposób, no totalnie spalone. Miały 1500 km, to jest odmiana, wersja metaliczna, więc ta, co hamuje nieco lepiej. No wiadomo, wszystkie gumki, wszystko tutaj popękało. Prowadnica jest w dużo lepszym stanie, no bo była dalej od źródła ciepła. Co tutaj jeszcze? Kalamitka ocalała, wygląda całkiem nieźle. No wiadomo, wszystkie gumki tak czy inaczej trzeba będzie kupić. Zobaczcie, jak wygląda tarcza. Oczywiście została zahartowana, bo podczas takiego hamowania z górki, z prędkości powiedzmy takiej z dwójką z przodu, no to rozgrzała się już do czerwoności, rozszerzyła się, zablokowała hamulce i po prostu dalej tarła. Zanim zjechałem na dół, to już po prostu była całkiem czerwona. No i przy polewaniu wodą oczywiście się zahartowała, więc jest już zardzewiała. A szkoda, że nie nagrałem Wam, jak wygląda jak w osi, bo jest generalnie taka pofelowana, więc to jest gruz i śmieć. Martwią mnie tylko jeszcze te śruby, którymi jest przykręcona tarcza i ten wianuszek od ABS-u, bo przy takiej temperaturze, no i wiadomo, przy takiej temperaturze wiadomo, jak one są przykręcone, jeszcze naklei do gwintów, to mam nadzieję, że nie będzie trzeba borować każdej, żeby to po prostu poodkręcać. Niestety guma nie jest zbyt wytrzymała na wysokie temperatury, więc kabel do czujnika od ABS-u również został przetopiony. Co prawda jest w nim sygnał, bo nic się na tablicy nie świeci, ale wiadomo, że jak się to zrobi po partyzancku i trzepnie tu termokurczkę, to na 1000% nie rozwali się to tutaj w garażu, jak przyjadę z oblotu wokół kominowego, tylko na pewno na jakimś wyjeździe, więc ten czujnik też jest do zmiany.
Po konsultacji z mechanikiem okazuje się, że nie ma sensu tego regenerować, dlatego że aluminium, z którego jest zrobiony ten zacisk, jest zdecydowanie mniej odporne na wysokie temperatury niż stal, a to miało 600-800 stopni. No sami wiecie, że jest to bardzo blisko siebie, są te części, więc są tu na pewno jakieś mikrodeformacje, jakieś zdeformowania, których ja oczywiście nie jestem w stanie teraz ocenić. I nawet jak kupię nowy zestaw uszczelek i nawet gdybym kupił nowe tłoczki, może się okazać, że to po prostu po osiągnięciu wysokiej temperatury nie trzyma już wymiarów i naprawianie tego nie ma sensu, dlatego że na wszystkie uszczelki pierdoły wydam pewnie 150 zł, a na koniec okaże się, że gdzieś jest jakieś mikro rozszczelnienie, coś wymiaru nie trzyma i trzeba będzie kupić po prostu nowy zacisk, więc najlepiej kupić używany, oryginalny zacisk jeszcze z normalnymi uszczelniaczami. A ten wyczyszczę, pomaluję sobie na pomarańczowo i powieszę na tamtej ścianie. Albo gdzieś obok łańcucha, albo gdzieś tam dalej. Dobra, trzymajcie się i uważajcie na siebie.